Dzień dobry kochani i kochane, witam Was serdecznie. Zapraszam do nowego filmu z nowymi włosami. To już jest chyba drugi film z tymi włosami, ale no są one wciąż nowością, dla mnie również, nie ukrywam. I słuchajcie, tak. Mówiłam o tym ostatnio we vlogu, że bardzo mnie kusi, żeby zakupić nowe produkty do ust, a kiedy mnie tak kusi, to lubię przejrzeć sobie to, co już mam w moich zbiorach i powiem Wam, że <laughs> mam odrobinę tych produktów w swoich zbiorach, więc stwierdziłam, że to, co zazwyczaj robię sama, po prostu oglądając YouTube albo coś takiego, zrobię dzisiaj z Wami i dobiorę sobie kilka odcieni do ust, które mi obecnie pasują i na które mam ochotę. Myślę o różach w różnym wydaniu. Mam chrapkę na nową kolekcję od Charlotte Tilbury z tymi pięknymi, takimi nietypowymi, nasyconymi, intensywnymi różami. No i też w związku z tym, że kolor moich włosów to jest taki cyklamenowy blond, tak się nazywa ta farba. To jest bardzo mocny róż, ale też bardzo chłodny, z odrobiną fioletu. On jest na żywo, wydaje mi się, chłodniejszy i ma taki pastelowy poblask, gdzie tutaj, kiedy nagrywam, to wydaje się taką żarówą, a na żywo jest taki trochę lila właśnie, jest taki no nieokreślony do końca. I no nie ukrywam, że nie wszystko mi pasuje, nie wszystkie ubrania mi pasuje. Już sobie właśnie przeglądałam kosmetyczkę i wybrałam te rzeczy, które chcę używać w tym miesiącu, także kosmetyczka lutego też się ukaże. Ale teraz chcę zrobić przegląd stricte produktów do ust. Mam jakieś takie powroty do matów. Chce mi się trochę matowych odcieni, ale też to jest taki czas, że te usta są ciągle przesuszone i w ogóle, więc na pewno trochę tego błysku też będzie, ale chyba celuję w szminki, w takich klasycznych formatach i też mam nadzieję, że ta akcja pomadka pozwoli mi jakoś uporządkować też te wszystkie kosmetyki. Wiecie co, przełożę sobie pędzle, bo przed chwilą robiłam sobie make-up, nie ukrywam, i tego wszystkiego nie zorganizowałam w ogóle. Chciałam powiedzieć za dobrze, ale w ogóle tego nie zorganizowałam. Po prostu korzystam z czasu, który jest, z wolności, bez dzieci. Wiem, że niektórzy tutaj nie lubią słuchać o dzieciach, ale trudno, mam dwójkę dzieci, kocham je, uwielbiam i będą się tutaj pojawiać. W sensie jako motyw. <laughs> Niekoniecznie będą się pojawiać w filmach, pewnie czasem też, ale nie o tym dzisiaj, w ogóle nie o tym. I teraz tak, co do róży. Nie mam ochoty na takie róże, bo w takich różach będę już się czuła trochę jak clown. To już jest too much, różowe włosy i różowe usta. Nie o taką stylistykę walczymy. Nie o taką stylistykę mi chodzi, więc to będę od razu sobie może odkładać. Muszę mieć jakiś na to system. Teraz tak, uwielbiam na przykład takie pomadki, to jest Too Faced, ale to w ogóle mi teraz nie pasuje, nie? Patrzcie, co się dzieje.
Jakiś rozpieprz w ogóle kolorystycznie, nie? To jest bardzo ciepłe. Trzeba mi róży, ale takich subtelnych, takich z wyczuciem, tak żeby mi pasowało. O, tu jest Hydra Matte, którą używała jej na pewno moja Rozalka, bo to widzę. I ten kolor, przybliżę się trochę, z Essence, to może być coś idealnego. I to jest ładny kolor. Nosiłabym go lżej, tak odrobinę, wiecie, jak stain, o, w ten sposób. I myślę, że wyglądałby ładnie. Nawet delikatnie bym go nosiła. Ale wiecie, o co chodzi. On w tym momencie komplementuje mój odcień włosów, chociaż jest troszkę za zimny, ale na żywo wygląda to lepiej, jak patrzę na siebie tutaj w lusterku, bo ten mój odcień włosów jest trochę właśnie bardziej zbliżony do tego. Jest tam trochę takiej lawendy, czegoś takiego nieokreślonego, ale to Essence to może być to. Patrzę na razie na takie małe pudełko ze szminkami. Na pewno nie, to będzie przerysowane, to będzie karykaturalne, to będzie klaunowe, o to tego nie chcemy. Ciepłe czerwienie, dramat. To by wyglądało absolutnie idiotycznie. Nie dość, że już tak za mocno, mocno kolorystycznie, to jeszcze totalnie kłócące się kolory, nie? A takie brązy? To może być ciekawe, bo to jest dosyć chłodne. Takie, czekajcie, wytrę sobie. Dosyć chłodne, dosyć nieoczywiste. Zobaczmy, co to jest. To jest NYX Root Beer Float BLS 17. O, to jest ładny nude dla mnie teraz, nie? Przerysowałam się odrobinę. Ale to jest ładny nude. No, może z lip linerem to być ładny kolor. Trochę ciepły, ale ładny jest. Co sądzimy? Nie będę każdego koloru nakładać na usta, bo tak jak mówiłam, no nie. To ciekawe, ale zakrzykliwe. Jakby do tych włosów już nie będę szła w jakieś takie dzikości. To Anastazja do spiętych włosów, ale nie mam ochoty na mocne czerwienie. Tak jak mówię, chyba w tych włosach mocne czerwienie to jest w ogóle ciepły róż. To może dam mojej mamie, bo to w ogóle nie jest mój kolor. To może być kolor dla mojej mamy. To są nyksowe szminki, a czy nie nyksowe, tylko narsowe, bardzo dobre. Ale to nie jest mój kolor. To jest mój kolor, ale nie do tych włosów. Nie, po prostu karykaturalnie, jak clown się czuję, dosłownie clown. To może być dobry nude dzisiaj. Tak. On jest dosyć ciemny.
Podobny do tego NYXa, ale jest troszkę cieplejszy. Czekajcie, tu jest NARS i to jest odcień Apolline. One są już chyba niestety wycofane z produkcji. A to jest ten NYX. NYX jest zdecydowanie cieplejszy. O, ten NARS ładny, ale NYX jest blisko. NYX jest blisko. Postawię go tu gdzieś niedaleko. To jest ciepłe, to jest burżuła. To jest chłodne, ale nie. Nicki Minaj to jest po prostu. I to jest NYX, wiecie co, z tych takich kolorów, kto jest dawno na YouTubie, 595 Strawberry Milk. Ten kolor, to jest kultowy kolor, naprawdę. Dzisiaj mam dosyć mocny makijaż oka i w ogóle, bo sobie testuję różne rzeczy, ale normalnie jak mam mniej tego make-upu i właśnie takie włosy mi oklapy. O, takie włosy bardziej rozbrutane. To jest bardziej mój look ostatnio. O. Na to patrzymy. Miniaturka. Robię to dla Was. Robię to dla Was, miniaturka. Tak, to jest ten look 2004, 2005, słuchajcie, a sobie zrobię zdjęcie, wrzucę na Instagram. <laughs> Idealnie. I idealnie zarzuca w ogóle zęby, nie? To jest bardzo ciepły nude. Wyciągnę go, bo on z odpowiednią konturówką może być ładny, bo on nie ma pełnego krycia. Także jest dosyć delikatny, dosyć ładny. To są Couleur Caramel, takie kosmetyki naturalne. O, jeszcze ładnie pachnie. Póki ładnie pachnie, to jeszcze jestem skłonna czegoś użyć, ale to jest bardzo ciepłe. Są też bardzo smaczne. Nie, za jaskrawe, za jaskrawe teraz, za jaskrawe. Może to też dam mojej mamie, bo to są fajne kosmetyki. A nie wiem, jak u nich z datą ważności. Ten jest mocno czerwony. Nie czuję tego. Też jest piękny odcień. Naprawdę ładny odcień. Couleur Caramel odcień 844 prawdopodobnie. Ciężko mi powiedzieć. Tylko mi się chyba tak kończy, jest taki już. Ale podoba mi się właśnie ta, wiecie, matowość, pudrowość. Chyba go zostawię na górze, wiecie co, jakby go tak ładnie zrobić. Zero make-upu, włosy zaczesane do tyłu. To byłoby ładnie. Mam też dzisiaj, wiecie co, bardzo mocne brwi, bo właśnie sobie robiłam, ale one się za 2 dni zmyją, także to już nie będzie takie agresywne, ale nie czuję się sobą w takich mocnych brwiach.
Nie. Nie. Okropnie! Okropnie na tych włosów. Po prostu nie możemy mieć takich ciepłych kolorów, słuchajcie. To by była kolejna Nicki Minaj. W co się też nie bawimy. Absolutnie się w to nie bawimy. Clown. <laughs> Wszelkie po prostu czerwoności intensywne odpadają. To jest też ładny odcień. Ale tak jak mówię, wszelkie takie ciepłe, jaskrawe czerwienie to będzie look a la clown. Po prostu. No, strasznie mam mocne te brwi i jeszcze podcięłam grzywkę, więc te brwi widać. Normalnie tych brwi na tyle nie widać jakby. To jest Clinique. Taki old school trochę, nie? Jakieś takie lata 90. Ale z dobrą konturówką to może ładnie wyglądać. Ja to zostawię sobie na górze, bo widzicie, nic tu prawie nie zostaje na górze. NYX to są ciepłe kolory, przepiękne. London, ale to nie będzie ten kolor. To nie będzie kolor dla mnie w tym momencie, także odkładam. To jest fajne też z Beauty Pie Sexy Thing, ale on jest taki błyszcząco mocny. Nie ma dużo koloru, tak bardziej gasi te usta. To może ładnie z czymś wyglądać, to zostawię. No, ładnie tak zgasiła ten kolor. To Estée Lauder to jest bardzo ciepłe, to odpada. Clinique, kolejna czerwień, to nawet wiecie co, nie otwieram. Tu mam takie jakieś dwie miniaturki Burberry. Czerwień to też jej nie otwieram nawet, chociaż to jest taka półprzeźroczysta. A to będzie beż. O, i to jest ładny beż, bo on ma w sobie odrobinę różu. I czegoś takiego szukam. Odrobina różu. To jest odcień Nude Pink 05 Burberry. I to być może idzie nawet do kosmetyczki podręcznej, bo to jest taki kolor uniwersalny, codzienny, nie widać go za bardzo, nie będzie mi kolidował z make-upem, ani z żadnymi innymi ciuchami. Już mi wystarczająco włosy kolidują. Balsam z Ados. Ale pachnie arbuzowo, a to smakuje. Ładno, zdrowy glow nawet. Stawiam go u góry, ładnie pachnie. Zobaczymy. Damy na chwilę go na usta, żeby mi usta, słuchajcie, nie odpadły. To są jeszcze z Illamasqui dwa beże, takie nudziaki. Natomiast obydwa są... Uhuhuhuhu. Oczywiście, że się ciepłam. Ten jest... Nie, ten jest ciepły. Starkers i tego... To będzie zły wybór. Ale ten drugi odcień Buff to już jest odcień... Chłodny.
Czy ja mam ochotę na kupę na ustach? Nie mam ochoty na kupę na ustach. Dobra. Boże. To jest Make Up Forever, jedna z moich pierwszych takich droższych szminek. Odcień N21. Make Up Forever miał kiedyś takie pomadki w ogóle. O tak! I to są czasy Nicki Minaj. Ale gdyby to zrobić, słuchajcie, ja mam taki ładny lip liner. Muszę to zmyć z siebie, bo po prostu nie mogę na to patrzeć, ale o, mam tu, słuchajcie, taki ładny lip liner, który jest taki winny, w kolorze wina odrobinę. I gdybym ładnie sobie to wszystko zrobiła, udajemy, że to jest ładnie zrobione, nie? Że to jest ładnie zrobiony make-up. Dajmy tego, aha, aha, aha. Wiecie, o co chodzi? To już się nam robi ładne. Dlatego, mimo tego, iż samo w sobie to jest odcień Mickey Mouse, Nicki Minaj, to zostawiam, bo jak ja to zrobię ładnie, nie jak zrobię to teraz na szybko, to może wyglądać ciekawie. Czy jeszcze mam podkład w ogóle na twarzy? Ciężki temat. Chantecaille to jest taki jak Black Honey z Clinique. Nie mam ochoty, nie lubię takich odcieni dla siebie w ogóle. Nie lubię, nie lubię, nie lubię. Zwłaszcza, że ja mam mocno napigmentowane usta i to, że moje usta wyglądają mocniej niż normalnie, to dla mnie jest żaden fun. Jakby, wiecie, nie jara mnie to, nie cieszy, nie wiem, nic to nie zmienia w moim światopoglądzie. Wezmę sobie taki tutaj stojaczek mam. I tu mamy NCLA, mamy Sephora, mamy trochę Chanel, mamy Pat McGrath. Nie wiem, czy z tego cokolwiek mi będzie w tym momencie pasować, szczerze mówiąc, bo ten odcień tych włosów jest trudny, trudny, żeby coś tu dopasować. To, co mam, to i tak jest dużo jakby. Jest okej, jest okej. Myślałam, że będzie słabiej z tymi kolorami. Te, które mi pasują, sobie tutaj odkładam do pudełeczka, to będzie łatwiej wszystko ogarnąć. Tak, te wszystkie NCLA to są czerwie. To może być ładne. Czekajcie. To jest... Nie, to jest clown. Do tych włosów, rzecz jasna. To jest clown. <laughs> To jest ładny, ale clown. Także klauny odkładam. Cherries in the Snow Revlon. Za intensywny w tym momencie. Nie będę chodziła w takich odcieniach, więc chowam. Revlon Black Cherry.
Bardzo ładny kolor, ale nie na teraz, bo czuję się okropnie w tym. Czyli chyba wszystkie takie ciemne fiolety pochowam. Matte Fearless, tutaj mam Sephorę też taką ciemną, bo nie czuję tej intensywności. Sprawdzę sobie jeszcze ten, co do którego nie byłam pewna. Jest trochę za intensywne. To jest wszystko trochę za intensywne. Brakuje mi tego, żeby to były bardziej nudziaki. Wiesz, o co chodzi. Mówię do Was lekko personalnie, żeby to były takie bardziej neutralne. O, to Rosé Huntington Whiteley for, znaczy dla Mark & Spencer. To jest ładne, neutralne i to jest bardzo ładna formuła, natomiast to nie ma... No nie wygląda to dobrze. No nie wygląda to dobrze, nie oszukujmy się. <sighs> Ciężko, ciężko. To jest taki bardzo ładny nude, ale to będzie za ciepłe. To jest Nabla. Też taka za ciepła, matowa. Takie lata 2010 za bardzo mi się uruchamiają w głowie. To są ładne z Inglota. One nie zostawiają dużo pigmentu, są bardzo miękkie i się łamią. Tylko ten jest taki dosyć jasny. A ten... Aha, jest jeszcze jaśniejszy i cieplejszy. Ale są bardzo przyjemne, masełkowe. No, tylko ten wygląda kiepsko bardzo. Ciężka robota. Ten trochę lepiej. No tego mogę jeszcze ewentualnie zostawić do czegoś tam innego, jak będę miała z czym to pomieszać. Pat McGrath, tu mam bardzo ciepły odcień, więc to na pewno nie. O Boże, ta szminka się rozpada. Dlaczego szminka za 300 czy za ileś tam złotych się rozpada? To jest dosyć kiepskie, nieważne. To jest New Jack. On może być ciekawy do jakiegoś lip linera. Ja go sobie zostawię. On może ładnie wyglądać. Teraz tak, Chanel. Róż do różu nie. <laughs> Róż do różu nie, proszę Państwa. A Theo Chanel. To jest ładne. To może ładnie wyglądać. Tak lekko wklepane. No to jest na granicy, czego bym mogła jakby teraz używać, więc sobie to zostawiam na górze. To jest L'Oreal. To jakoś nie czuję tego. L'Oreal Isabel Marant. Tu mam Sephory. Co to w ogóle jest za formuła taka jakaś? Czekajcie. To są stare szminki jeszcze.
To jest taka szminka nic. Taka szminka nic może być. To jest taka tylko, że z połyskiem to nie chcę. To są Liquid Lipsticks od Anastazji. To też nie są te kolory na teraz, więc odkładamy. Także tyle było w tej półeczce, więc już nic nie zostało. Kolejna półeczka. Tutaj mamy dużo Charlotte Tilbury, Yves Saint Laurent, Milani, no przeróżne rzeczy, jakieś Bobbi Brown. Dużo, dużo, tylko to są głównie kolory moje przy włosach blond. Z tego, co tak patrzę, co w ogóle miałoby sens, żeby spróbować na teraz, z Charlotte Tilbury Amazing Grace, nie, to jest ciepły kolor, to odpada. Z Bond Girl chciałam zobaczyć. Bond Girl mogłoby być fajne. Tak, Bond Girl do odpowiedniej konturówki będzie jeszcze ładne. Jeszcze ładne, bo ten kolor też jeszcze mi spłowieje i nie będę miała tego makijażu oka, to się tak będzie mniej gryzło. Ale to Bond Girl jeszcze mogłoby być. Sexy Sienna absolutnie nie. <laughs> Absolutnie nie. Potem Pillow Talk. Pillow Talk jest odcieniem uniwersalnym, zostaje. Po prostu jest odcieniem uniwersalnym. Tell Laura absolutnie nie. <laughs> Absolutnie po prostu nie. Potem tu mam Dragon Fire z Nabli, to jest też totalna czerwień. I Saint Laurent mam takie, to jest czerwień, a to jest róż, ale taki mocny róż. I on jest ciepły również, także to też niestety odpada u mnie. 975 Maybelline, to był ładny kolor kiedyś. Wyobraźmy sobie, że jestem ładnie umalowana, mam usta, to chyba byłoby ładne. To mogłoby pasować, bo on jest dosyć neutralny i przez to mógłby pasować. Dajcie znać, czy już śpicie, czy jeszcze nie. Halo, halo. Bobbi Brown. Nie. <laughs> Absolutnie nie. Była chwila zawahania, ale to jest absolutnie nie. To już to czerwone wyjmę z Milani. Matte Iconic. To są przepiękne formuły. Te szminki z Milani są rewelacyjne, ale nie. Nie będę tego nosić do różowych włosów, bo się nie będę z tym czuła po prostu komfortowo. Nie będę się z tym czuła piękna. Primrose, nie, Plum Rose. Plum Rose, to może być ładny odcień. Ten odcień jest bardzo zbliżony do tych odcieni właśnie od Charlotte, o których mówiłam. Do tego 90s Pink, jakby o. To jest bardzo zbliżony odcień. Poprawię sobie, wiecie co, usta, bo za chwilę będę już wyglądała jak totalny clown, bo mam już wszędzie make-up. Dobra, wbił się nam tutaj Damian, najwyżej go wytnę. Nie nagrał mi się kawałek, ale nic ciekawego w tym momencie nie swatchowałam tak naprawdę. Jeszcze inne szminki z Milani, które są po prostu cieplejsze.
Powoli tracę zapał. <laughs> Już trochę tego, właśnie spadło mi to lusterko. Jeszcze mam też szminki, wiecie co, z Pierre René, którą wam kiedyś pokazywałam. Ale widzimy, że to jest bardzo chłodne, ale to są piękne nudziaki. Damian mi w tym momencie musi przykręcać lusterko. I bardzo chłodne nudziaki, ale takie martwe. Możesz pomachać, jak już tu jesteś, nie? Wszyscy widzą cię. <laughs> Dobra.
Pokrywa.
Zobaczę ten Warm Words, o chociaż on jest warm, niby. Wiecie co, ale on jest ładny. Warm Words Pierre René. Ja jak robiłam ich recenzję, to byłam dużo bardziej blada. A ten z ładnym linerem, patrzcie, jaki śliczny. Tylko ja mam teraz dosyć ciemny podkład, ja mam ten Shiseido Adler, czy Alder, czy nie wiem. I on jest po prostu bardzo, znaczy no ciepły jest i stosunkowo ciemny jakby, nie? Więc tylko mówię. Czekajcie, to Coral nie. Charm of Mocha, Hand Touch. To jest jak korektor, ale to znowu z tym dobrym linerem byłoby ok. To jest Hand Touch, tego zostawię. Tak z ciekawości. Przynajmniej wiecie co, zmusi mnie to do przejrzenia wszystkiego i użycia czegoś, czego nie używałam dawno. A to jest Charm of Mocha. Nie. Nie. A po prostu nie.
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!